Cześć, w następnym odcinku ten nie, nie, nie oglądałem, e, nie, Boże! Nie. E, ogląd- nie czytałem wasz, no, nie czytałem waszych komentarzy, ponieważ e, nagrywam jeden odcinek po drugim, e, bo chciałbym sobie, no, po prostu fajnie mi się gra, o, tak powiem. I, do, i dosyć. Oprócz tego znowu jest... Boże święty, nie! On znowu włączył tutaj radio. Szybko! Pro... O Jezu, dobra, ale moje uszy. Ła, to było głośne. Przepraszam was za to, ale tak jest. Myślę, że to ta woda, która bije. Ta woda, która jest zatruta. O, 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 o. Jest! Wreszcie jakieś drzewo, które nie jest zaklejmowane. Wreszcie. Ale to sobie od razu pozbieram trochę drzewka. Nie na, na to, żeby budować, tylko na to, żeby przynajmniej ten. Yy, mam dużą siekierę, więc co? Yy, no. Dobra, tu już jest zajęte, więc ja już tam nie idę, bo nie masz... Nie ma sensu. No. I to jest wszystko. Popatrzcie. No, oprócz kilofa. A więc my tam sobie idziemy o zmroku. W poszukiwaniu sandu. Na tyle starczy. I tyle. Ale za dużo. Dobra, no jeszcze jeden. Albo, dobra, no. Daj. E, potrzebuję jednego złotego chesta. Tutaj mam mało. Tutaj mam mało. Tutaj resztę dam. Dobra. Potrzebuję jeszcze dwa diaksy. Otwórz się, skrzynko, otwórz. <coughs> Dobra. Potrzebuję dwa diaksy. Dwa. Jak to się robiło? Stworzyć tak. Złota, diokrzy i szkło. Jest. A nie, to ja sobie to wybiorę. No, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Nie. Potrzebuję jeszcze... Bo to jest osiem, no. Sześć, jeszcze trzy. Nie, jeszcze dwa, no. Bo osiem. Ja kupię.
To jest tyle... O! Y, to chciałem sobie zrobić. To i to mi przez, przechwytuje osy. A z osy mogę sobie zrobić miód później. O, dobra, już się zrobiło. A dzięki temu miodowi będę mógł... O, i teraz wam, wam pokażę, dlaczego to chciałem. To jest taki sam jak diaksowy.
A to jest niewidzialna skrzynka?
No właśnie, to jest właśnie najlepsza, jaka może być.
Niewidzialna?
Nie, Dawid, najlepsza. Dobra, to akurat będzie na, na drugą diaksową. Nie wiem, czy się to wszystko zmieści. A no, przecież, że nie. Uuuu. Szybko. I za wszystko tutaj lata. Najważniejsze item. A jest tak. O Jezus Maria. Wszystko tutaj. A później powyciągam. Dobra. E, potrzebuję tak, dwa diaksy. I dużo, dużo szkła. Dobra, starczy na... Potrzebuję złoty skrzynkę. I to się bodajże robiło tak. Tak, tak i tak. O dobra, jest, jest diaksowa. No, to jest tak jak diaksowa, tylko że ta jest prze-, przeźroczysta, jest lepsza, wygląda fajniej. A tamta nie. Gdzie jest burger? Co jest burgera to? A nie, tutaj najważniejsze itemy. Losowe. Latają sobie tak. No i jedna. I to sobie będziemy przenosić, ale zanim to, musimy poszukać krówki i musimy zebrać skórkę. Na co? Na... O, fajne. Na... Yy... O, jeszcze sobie zrobię piecyk, bo trzeba było stać nas, by było szybciej, szybko się piekło wszystko. To sobie pewnie złoto później, yy, jeszcze coś. Dobra, stać mnie, robię. Jest tylko jeszcze ostat-, ostatek żelaza. No wiedziałem, że takie będzie. Dobra, teraz pójdziemy sobie poszukać, yy, gdzie jest... Aha, ja tego nie zrobiłem jeszcze.
Jej! Powinienem teraz do, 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 dostać achievement get. I to się właśnie robi dwa razy szybciej. Chwilę mam coś przepalę. Na przykład... O, iron. To się dwa razy szybciej, czyli jak ja zrobię sobie z wszystkimi, zrobię do dia- diaksowego i to będzie... O, nie. Extreme jest najlepszy. To też, to, to o tym nawet nie ma mówić. Tego, tego nie będziemy mieli. To na pewno będziemy mieli jak diamentowy. Extreme to już przepalone. A nie. Obsidian chest. Chest. Iron chest. Obsidian chest. O! To sobie zrobimy teraz obsidian chest. Bo mam obsidian. Aha, jeszcze jednego brakuje. Robimy obsidian chesta. Bo mam chesta zwykłego, to zrobimy teraz obsidian chesta. I zakończymy odcinek. Sorry, że takie krótkie, ale normalnie zarejestrowanego Mantika ma. Tak, hejtujcie mnie. Dobra. E, mamy diamant, diamond i mamy obsidian. I to się... What the f... Nie wiem, czy będę w tej skrzyni cokolwiek trzymał. Bo na razie... Dobra. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To... To są takie same. Ale na te, te, to, to, jest, to jest łatwiejszą, a ta ładniej wygląda, a ta też jest jeszcze bardziej łatwiejsza, jeszcze bardziej ładnie wygląda. Dobra. Mm, mam takie zajebiste skrzynki i miałem dwie zwykłe skrzynki. Ja nie mogę zdobyć drewna, a mam takie skrzynki. Krystal chyba jest najlepszy. Dobra, będzie słab, gdy będę miał jeszcze trochę diaksów. Dragon Radio Mod. Pamiętajcie ten mod. Kiedy chcecie go mieć, piszcie w komentarzach do dziesiątego odcinka, bo wtedy, ben, bo wtedy prześlę wszystko. To będzie trwało pięćdziesiąt lat, ale to nieważne. Pisz.
Kuba.
Napiję się na hardcora na koniec odcinka i kończę ten odcinek y, zabijając się. A jeszcze ściągnę hełm, bo będę tracił. Tak, cześć!